Witajcie moi mili po crashu, który nastąpił w poprzednim odcineczku, więc ruszamy sobie dalej z Bioshockiem 2, by nie przedłużać, szybko pędzimy do przodu, by nam się znowu crash nie pojawił w tym przeklętym miejscu. Więc ruszamy dalej. O! Będzie potrzebny lód. Tonik ognistości. Ryan bodajże. Cytat z Andrew Ryan. In what country is those a place for people like me? W jakim kraju jest miejsce dla ludzi takich jak ja? Bardziej bym to przetłumaczył na, czy jest w ogóle, przetłumaczyłbym to tak. Czy znajduje się gdzieś miejsce dla takich ludzi jak ja? Ja bym tak osobiście przetłumaczył to tak, angielski język. Tak bym przetłumaczył ja. Czekajcie, zanim sobie tutaj pójdziemy dalej, weźmiemy sobie tu. I superaśnie dźwięk się nagrywa, więc możemy ruszać dalej. Dobra, miejmy nadzieję, kurczę, zaufam już temu, że się nie popsuje, znaczy przynajmniej dźwięk nagrywania, więc nie będę tutaj za bardzo powtarzał tego. O. I są panowie. Spopieleni, oddawaj Coca-Colę. Oj, chyba ją stukłem. O, ty. Oddawaj Coca-Colę. Dobra, nie mogę jej wypić. Ty również, dobra, czyli wiadomo, że tutaj coś będzie, bo jest Vita Chamber, jest papieros i jest ojcowska miłość.
We lost another of the Alpha Series protectors today in testing. Somewhere outside the city limits, he simply vanished. For these men, Rapture has no walls. We must find a method of conditioning them against abandonment of something physical, possibly even lethal.
Zapomnijmy, Gil to jest następca tego chorego doktorka, którego Big Daddy zmiażdżył.
The lab aides are starting to call them Big Daddies. Perhaps there's some genius to that. Bonded pairs, connected by a love that kills.
No i elegancko, ruszamy sobie dalej. Tu jest tonik, poczekaj, tylko sobie czułość jednak zwiększę minimalnie jeszcze, bo czuję się troszkę... O, w sumie jedynka. O, panie. Jedynka będzie za dużo. O, jedynka jest stanowczo za dużo. Mieliśmy szóstkę, to wejdźmy taką drogą eliminacji ósemkę. Nie, jednak trzeba siódemkę dać i nie ma innej opcji. Siódemka. Taki tylko szybko teścik sobie zrobię.
No, dobra, siódemka może być, siódemka jest spoko. No, oni wyglądają jak na żywych, nie? Ale patrzcie, roboty. Jak one mi nagle... O, będę mógł ognisko rozpalić domowe. Tylko niby nie ma. Nasza maszyna stoi. Mamy tonik. Nie, mamy zastrzyk F-ki. Mamy kup modyfikator genetyczny. Spopielenie jest 90, 40, 30. He. To jest śmieszne. Tonik mamy do kupienia, ale nie mamy Adama, żeby go kupić. Więc jak to jest? Łe, kurczę, przecież my tu jeszcze mamy... Ja pierdzielę, przecież my tu mamy inne zadanie, panowie, panie i dzieci, i młodzież, tatuśkowie, mamuśki. Ja tu muszę w ogóle znaleźć siostrzyczkę, a ja tutaj tak se... A ja tak sobie poszedłem, bo se poszedłem. Spoko. Weźmy może wiertło odpalmy. Full. O. O, tu muszę... Przewietrzmy na wylot. Hehe. O. Brakuje mi takiego czegoś jak zoom. Aha. I? Jesteś? Nie, zabiłem ją. Dobra. Zhakujmy sobie, tak jak mówiłem, hakowanie jest spoko w tej części gry, więc będę to robił. Bo naprawdę lubię, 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 lubię hakowanie w tej części gry. Automat, zhakujemy go oczywiście, czemu by nie. Cyk, cyk. On mi tutaj... O właśnie, z czym on ma? On ma standardowy takie rzeczy, to ten już automat znamy. A ten... No przepraszam bardzo. Ale byłem na tym. A ten jest z nabojami, tak? Tak, ten jest z nabojami, czyli to jest medyczny, ten jest z nabojami. Nit pułapka, tu mamy tą apteczkę. Tu widzę, że koleś... Aha, to był ten koleś do tego buta, któremu spadł, nie wiem, nawiązania chyba do pierwszej części, bo jest, wiecie, klucz francuski, który był tam główną bronią w jedynce. Co my tu możemy zobaczyć? Skrzynki możemy zobaczyć, opróżnić je bynajmniej. Super, dobra, dobra, no to mamy w takim razie już wszystko. Możemy sobie zapisać, będziemy często zapisywać. Jak już wiecie, crashe w tej grze występują, oczywiście tylko w części remaster, więc wiadomo, że crashe są, będziemy często zapisywać. Tylko jeszcze zobaczę sobie, co jest z tej strony.
A, my tu nie byli. Zobaczcie, my tu nie byliśmy. Tu jest taki zeskok do tego miejsca. A czy to jest w ogóle dostępne? Nie jest dostępne. No dobra, to idziemy po nasz cholerny plazmid. Tak, plazmid to się nazywa. Pamiętam, jest plazmid. Ojcze, jestem pewien, że...
Until you arrive, Father, I'm trapped here. Smuggling these gifts out is the most I can do to help.
My wiemy, że ona jest jednak już trochę większa niż małe siostrzyczki, więc prawdopodobnie słowo przemyca, znaczy wykorzystywanie małych siostrzyczek. Tak bynajmniej ja bym sugerował. Tylko nawet jeśli to jest prawda, że ona wykorzystuje małe siostrzyczki, to ja nie widzę kanałów, przez które one mogły się tutaj dostać. Jest, nie, moc świdra. Widzicie? Mówiłem o tym. Lubisz walczyć w zwarciu? Dzięki mocy świdra twoje ataki zadawać będą większe obrażenia. Więc twój świder zadaje jeszcze więcej obrażeń, gdy jest uruchomiony lub gdy wykonujesz nim zamach. Więc mamy ulepszenie do świdra. Tu mamy... Sofia Lamb mówi o dziopaki.
Eleanor Lamb speaking. Mum says I'm not to play with the other children because they're being raised on a diet of dog-eat I wanted to see these dog eaters, so I waited until Mum was gone and went out to find one.
Zadziobać drugiego.
And guess what? The dog eaters wear human skins. It makes them look just like us.
<laughs> Dobra. Myślałem, że to będą psy na czterech łapach? Tu jest tonik, tu jest to. Dobra, mamy ten tonik do wiertła. Przed tobą siostrzyczka. Aby zabrać Adama, musisz się najpierw rozprawić z jej tatuśkiem. Tatusiek nie zaatakuje pierwszy. To skoro tatusiek pierwszy nie zaatakuje, to my się tu uzbroimy w jedną rzecz. Tu jest woda, więc to wykorzystamy, ale najpewniejszą... Używać ciężkich nitów. Aha! Po to jest ciężki nit. Dobra, my sobie go zagonimy w to miejsce. Nie, w to. Bo tu jest więcej... Nie, jednak nie w to. Bo jest nierówna powierzchnia. Gdzie jest Big Daddy? Tu.
Now that Big Daddy won't bite until you do.
Odsuń się.
But to get to Lil Sis, you gotta put the old boy down for good.
Big Daddy to jest twarda sztuka. Więc wydaje mi się, że te wszystkie nity się przydadzą. Zapiszmy. Zaatakujemy go wpierw ogniem. Odejdź, robot.
Tak, Big Daddy ma wiertło. Chodź, tatuśku. Aha, zaklinował się.
Take a breath, son. You did it. Now, just let her ride on your shoulders and she'll trust you like her own daddy.
Aha.
He's nicer than other daddies.
Adoptuj. <laughs> Adoptuj, ja pierdzielę. Prowadzimy przedszkole chyba. <laughs> Adoptuj. Zabiłeś jej tatuśka, adoptuj ją teraz.
We're in business. Now, there are corpses all over Rapture, and little Dimples there can sniff out the atom on 'em. Find one.
Aha. You have adopted a little sister. Please to ask her to lead you to Adam. Aha, dobrze. Czyli ona teraz będzie jakby takim naszym wysłannikiem do znajdowania Adama. O, coś mamy?
I found one of those children at last. Filthy dress, all alone. I approached her, praying that it was my little girl.
O, to nie zajebał.
But she was gorging herself on blood from a corpse. It wasn't her. I stared, just reeling. And then that skinny, armored freak that took Cindy jumped me, shrieking like an animal.
Was wrong.
I escaped, but could Cindy have become one of those things?
To hand sufficient power to any individual is to create a tyrant.
I've got to find her, now more than ever.
We must therefore eradicate tyranny at the genetic level. To end sin itself. That is the family.
No time to play, Mr.
That is our cause.
Aha.
For Big Sister.
A, musimy znaleźć Adama dla starszej siostry.
Come on, Daddy. It's close.
Ach, tak mi drogę pokazujesz, droga przyjaciółko.
Sometimes I drift away and feel I'm
It's dancing, Daddy, dancing!
No i nie wiem, czy to będzie misja eskortowa. On.
She's got a juicy one, but when she starts draining out the Adam, the splicers will come running. Be ready before you set her down on that body.
That is a child of the family, not a toy for you to exploit and discard. It is fitting that you expire here. One more forgotten curio in Ryan's shrine to the self.
Here they come. Keep the splicers off her now till she's finished, or they'll never give up the hunt.
Hand me that child! You run!
O kurde. Ale to jest ciekawe, na jakiej zasadzie to działa, że przyciągamy uwagę genofagów. To mnie ciekawi, wiecie?
Ready. I'm telling the other girls that I have the best.
Now you know the stakes, son. But a plasmid costs a bit more Adam yet. Keep it up.
O kurde, ale mi się nazbierało łupu.
An introduction by
Zapiszmy. Ale masakra. Nie jest to przyjemne, wam powiem. Nie lubię misji, nazwijmy to eskortowania. Chociażbym tego tak nie nazwał.
Why, hello there. My name is Andrew Ryan.
A w sumie wyglądasz podobnie.
For children just like you.
Dawaj siano.
Above had become
O. Tak lepiej. A nie, dobra, pamiętam, łeb straciłeś. Coś jest? Nie, nic.
danger has passed.
I hear a creaking of the floorboards.
Those we left behind will ever come to their senses.
Hand me that child now!
So, let us imagine
I told you about this one. Make him listen.
Fuck.
on the surface.
O kurczę.
A to mnie zaskoczyli. Dziwolągi, no. Genofogi jedne. To jest apteczka, weźmy sobie. Gdzieś się pochowali. No, pochowali się gdzieś. Naboje do karabinu. Kurde, skubane małpy. Obsługiwać się tylko dla pracowników. Walić to, wchodzimy. Znaczy, idziemy bynajmniej. Ze siostrzyczką na plecach. Wiedziałem.
To kill.
O.
Come on! Come back!
No wiadomo, strzał w głowę to strzał w głowę. Ciekawe, czy to też jest liczone jako podwójne obrażenia, ale chyba tak, skoro umierają od razu. O tak, o tak, o tak. O tak, otwórz. O, ja chcę tu wejść. Tam jest tonik. Dobrze, dobrze. Tylko zastanawiam się, jak tam się wchodzi. Kapsuły. Wiecie, ja nie lubię za dużo tracić z gry. A te starsze gry są mocno wymagające, co jest dosyć dla mnie bolesne. O, tu jest jakieś przejście. Dzień dobry. Czy ja komuś przeszkadzam?
Came back, huh?
Nad nami. Ciężki nit. Ty, ja i rok jakiś tam.
What you want? You're gonna hurt. I love you!
Kochałem cię. Chyba kiepsko. Co to jest?
I think all of the children have finally fallen asleep. And now that the park is all quiet, I can't sleep myself.
Dyktafonie.
I guess it's just you and me, Mr. Voice Recorder. You, me, in 1959. I wonder what
Nina Carnegie.
What was that? Something's happened. The lights are going out. Kids, stay in your sleeping bags. It's gonna be fine.
No ale po co ja tu miałem przyjść? Tylko po ten głupi audiolog? Myślałem, że coś się chociaż otworzy tutaj.
Why, this isn't so bad at all. Quaint.
Kurde, jeszcze jakąś babę słyszę.
Oh, I can't kid myself.
O, tu, z tej strony idzie.
This lifestyle is a disgrace.
Nie, nie ma jej.
Nie.
No, co sobie chcesz?
Ale nie pozwolimy jak ja mogę twoją bluzę?
Co? No weź, zimno ci?
No bardzo mi.
To...
Muszę znaleźć coś fajnego. Ja chcę, żeby ci śpiewała.
O. Dobra, tam nie przejdę. Zapiszmy sobie. Ciekawe, czy to też jest limit kasy, tak jak było w jedynce, chyba 500 albo 600 dolarów. O. To było ciekawe, bo nie zwracałem uwagi na to, że coś może mi na głowę spaść. A tu proszę. <laughs> Unik niespodziewany tak naprawdę. Bo nie spodziewałem się tego. Karabin. O, tam widzę, że jej się pić zachciało, że się tam poi wodą ze źródła morza morskiego. Tu co mamy? Naboje ciężkie. No, a już myślałem, że ukryte przejście. Już się cieszyłem. A tu dupa taka naprawdę. A tu? A, <laughs> nie ma opcji, żebyśmy gruz mogli odkładać. Dobra, nie, weźmy sobie to, bo niepotrzebnie, nie po to ulepszałem to.
On the surface, the farmer tills the soil, trading the strength of his arm for a
Brakuje mi właśnie opisów tego. Wiem, że
his own. But the parasites say no. What was yours is ours.
coś bynajmniej spadło.
We are a state. We are gold.
Co spadło, trzeba zobaczyć. Okej. Nic szczególnego. Perfumy, dezodoranty, inne gówna spadły. Nie moje, to się nie przejmuję. Okej, więc tutaj coś właśnie brakuje, tak mówiłem, tych opisów, podpisów, tych takich mówionych rzeczy narratorskich. Więc no szkoda trochę, nie powiem. Szkoda, bo dosyć fajny klimat wprowadzają, bo to jest tak naprawdę
Must be more hope down here.
bo to jest opowiadanie o tym całym Rapture. Więc to jest spoko. This way. Tak, this way, ale this way is this way. Tam nie. Co jest? Aha, skróty.
Fuckers! There all the time. Think that we were strangers a couple of nights ago.
La la la.
Stop following me!
La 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 la. La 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 la.
Machine!
Okej. Tu mamy... Trzeba by to zhakować, bo o ile dobrze wiem, bo to będzie kolejny atak. Bo skoro no, nas tu prowadziła moja droga córeczka, o tak. Tak mówiłem, nasza droga córeczka nas prowadziła w tą stronę. Zatem spodziewajmy się ataku z tej strony. Poczekaj, moja droga przyjaciółko. Posłuchajmy najpierw.
I've been rationing my supplies ever since the park got cut off from the rest of Rapture. Gotta stay strong. I'm holed up in this workshop, surrounded by those wailing brats, trying to beat their way in. They want my food, my guns. They want it all. But I got a plan. Gotta fix up the transport sub that's been rusting in the maintenance bay. Then I'm gonna get the hell out of this hole. These animals want Rapture? They can have it.
Tak myślę, ja bym to podpalił, ale ja nie mam czym tego podpalić. Zapiszmy. Dobrze, już, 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 proszę, weź sobie Adama.
I do not hate you, Delta. Indeed, I care for you in equal measure to any other sentient creature. But I cannot sacrifice 1,000 of my children for one rebellious son.
O. Nie. Łe, kurde, ona boi. Najgorsze to jest to, że to działo atakuje mnie. Widzicie? Tak bym dużo życia nie stracił. Tylko to działo nie zwraca uwagi na to, czy jestem, czy nie.
All right, Chief, we've almost got enough Adam now. To get the rest, you'll have to take care of that little sister. There should be one of the air vents they favor in the workshop. Bring her down there.
Okej, okej, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tutaj tak, tutaj to. Tutaj też nic. O, dobra. Tu jest wszystko podniesione, tutaj też. Okej, gdzieś to był kanał wentylacyjny. <laughs> Jej, nie zobaczę tego słowa, to nie wysłowię się teraz. Wentylacyjny, o, wentylacyjny. Muszę iść tam. Ale ja pójdę tu i co mi zrobicie? Nie, nie mogę. Czy coś jest? Jest. Jest. Zobaczcie. Nowy wpis. Lamb problemem, Sinclair rozwiązaniem.
Lamb is becoming. The woman is a damned collectivist. Here in Rapture, how could the Council fail to see it? Worse, to hide her intent, she gulls these patients of hers into a religious frenzy. A new Kremlin will rise and swallow the Council House before they realize they've been had. I will not have my city swindled by the parasite, whatever its guise. It is time
Sinclair.
to call Sinclair.